Hej, dzisiaj taki szybki update'ik. Dwie rzeczy, które wywołały u mnie ostatnio efekt wow. Taki wow, wow. E, miało być tak, tak zwyczajnie, a, a wyszło, wyszło jak wyszło. Pierwsza rzecz to petsy. Jest rzeczka. Jest rzeczka, jest klimacik. Ale nie o rzeczce, tylko o pedałach chciałem powiedzieć. K O Blade Carbon. Jestem zaskoczony tym, jak fajnie, jak fajną platformą są te pedały do treningu, do mocnego treningu w szczególności. Jeżeli ugniatamy kapuchę, gnieciemy mocno podczas treningu, to naprawdę świetnie się sprawdzają z tego powodu, że mamy tutaj bardzo dużą powierzchnię, na której leży nasz blok, but, stopa. Wszystko bardzo fajnie pracuje, nic nie pływa, nie, nie, nie chodzi na lewo i prawo. Jest bardzo, bardzo solidnie. Jeżeli mamy dobrze sfitowany rower, to będzie się nam fajnie pracowało. Noga nie będzie chodziła na boki, nie, nie będą nas bolały przez to stawy, tak jak mówię, jeżeli robimy mocny trening i fajnie się to kręci. Bardzo polecam Look K O Blade Carbon. Jak wcześniej wspominałem, do dostania w sklepie Bike R S. E, bardzo prawilne pedałki. I druga rzecz, która wywołała we mnie mega zaskoczenie ostatnio, to jest ta koszulka, którą mam na sobie. To jest koszulka z nowej linii Luxy i znam produkty Luxy, wiem, że chłopaki robią świetną robotę, bo jadą jakby na tej fali pasji, są pasjonatami kolarstwa, więc wiedzą, jak te produkty powinny działać. Ale to, jak ta koszulka leży, jak się układa, szczególnie podczas jazdy, to jest absolutny pff, level pro, premium, nie wiem, cokolwiek. To jest coś, e, czego szukałem od dawna, w sensie takiej linii pro, która doskonale przylega, nie marszczy się, e, nie, nie lata gdzieś tam na wietrze. Jest po prostu, o, jest tak, jest, jest super, jest super. To jest dokładnie, dokładnie taki krój pro, którego potrzebowałem. To jest rozmiar X S, to co mam na sobie. E, wciskam się w X S-kę, chociaż e, ta nowa rozmiarówka jest troszkę, troszkę mniejsza.
E, ale mamy przede wszystkim to wcięcie tutaj, wcięcie, e, dzięki któremu w momencie, kiedy ułożymy się na, na kierownicy, bo koszulkę trzeba oceniać e, przez pryzmat tego, jak już siedzimy na rowerze i jesteśmy oparci na kierownicy, a nie e, przez pryzmat tego, jak w niej wyglądamy w pozycji wyprostowanej. Więc polecam sprawdzać koszulki na rowerze, a nie w przymierzalni. E, I ta koszulka po prostu układa się idealnie, e, jak, jak sobie siądziemy, jak oprzemy się e, o kierownicę. Nic się nie marszczy, wszystko układa się super, wszystko po prostu perfekcyjnie przylega. E, Rękawki cięte laserowo są jak druga skóra, ale poza, poza tym krojem Pro, który jest fantastyczny moim zdaniem, to jeszcze bardzo fajne materiały tutaj są wykorzystane. Z przodu, z przodu tutaj mamy materiał, e, który nazywa się Pirata. To jest coś, co Castelli stosuje u siebie między innymi. I to jest taki przyjemny w dotyku, troszeczkę można powiedzieć cieplejszy niż standardowy materiał. On jest mniej przewiewny, więc na zjazdach w górach nie musimy sobie wkładać gazety pod spód. Damy radę w chłodniejszym e, takim warunie zjechać bez jakiegoś tutaj uszczelniania się. E, tak samo jak wyjeżdżamy rano, będzie ok. Ale z drugiej strony mamy plecy, które są pokryte taką siateczką, więc ogólnie nie grzejemy się, wszystko oddycha bardzo fajnie, ale jednocześnie jest takie przyjemne uczucie tutaj właśnie z przodu. No pff, naprawdę jestem, jestem zafascynowany tym, jak dopracowany jest cały krój tej koszulki, jak dobrze są dobrane materiały. Kolorki też są bardzo fajne. Możecie sprawdzić inne kolory na, na stronie Luxy. Pamiętajcie o rabacie na hasło VegeReggae. To jest kolor navy, granat po prostu. Bardzo eleganckie, ładne e, kolorki. Tyle na dzisiaj. Piszcie, co sądzicie. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej!